Cześć Bartek.
Cześć.
Znajdujemy się dzisiaj u Ciebie na polu, na plantacji ziemniaka jadalnego. Powiedz mi, jak ten sezon w produkcji ziemniaka, jak to wygląda od początku?
Tak, na razie borykamy się z suszą na Kujawach.
No właśnie, jak Kujawy to i susza, ale zaczęliśmy sobie z tym radzić, głównie poprzez deszczowanie.
Przyzwyczailiśmy się.
Tutaj bez deszczowania, no niestety uprawa właściwie ziemniaka jadalnego praktycznie nie istnieje, podobnie jak innych warzyw.
Deszczowanie oraz nawożenie i dbanie o dobrą kondycję roślin przede wszystkim, bo jak braknie jednego mikro, nie pobiera makro i potem całe rośliny siadają, co widać na niektórych plantacjach kukurydzy i przede wszystkim zboża.
Czyli co? Trzeba zainwestować troszeczkę w antystresanty, żeby tą roślinę delikatnie odstresować. No ale tak może po kolei przejdźmy. Może co tutaj zastosowałeś, jeżeli chodzi o nawożenie granulowane?
Podałem kornkali, przede wszystkim potas jest ważny dla ziemniaków. Podałem też saletrę amonową i podałem NPS, czyli tam jest też dodatek mikro w postaci boru, co przede wszystkim ziemniaki potem na jakość bulwy też dobrze sprzyja. Fosfor podany był pod redlenie, żeby też ograniczyć straty. Mogłem wtedy obniżyć trochę dawkę do 70%, że prosto w redlinę było zakopane. No i przede wszystkim tam też azot i wapń w postaci mezokalku, co potem ułatwia przyswajanie azotu oraz wpływa na jakość skórki.
Dokładnie, a wapń wpływa nam dodatkowo na przyswajalność boru i boru, którego tutaj podałeś ponad 700 gram już w samym nawozie granulowanym. Czyli już od początku, od samego początku podajemy ten bor, ponieważ bor jest istotnym mikroelementem właśnie w uprawie ziemniaka. Dodatkowo, jak tutaj wspomniałeś, fosfor. Fosfor podaliśmy w formule Topfos, a mianowicie fosfor, który nie uwstecznia nam się tutaj na Kujawach, no niestety wysokie pH z jonami wapnia, czyli wysokim pH powyżej tej siódemki fosfor zaczyna nam się uwsteczniać z jonami wapnia. Tutaj zneutralizowaliśmy ten problem właśnie uwzględniając właśnie tą formułę Topfos, która neutralizuje nam uwstecznienie tego fosforu w wysokim pH. Co dalej jeszcze tutaj, Bartek?
Tutaj przede wszystkim do zaprawy podałem mieszankę nawozową, produkt wasz Irys. Potem podałem jeszcze produkt Gold, tak jak zaczynały kwitnąć. Widać, że kwiatki są już w słabej kondycji, także jagód na wierzchu nie zawiąże, tylko cały plon będzie kierowany w bulwę.
O, już. Dokładnie, asymilaty zostały przekierowane do korzenia i tutaj właśnie wspomniałeś o preparacie Irys. Irys jest to produkt dolistno-doglebowy. My tutaj zrobiliśmy eksperyment, a mianowicie produkt na hydrożelu, na kwasach huminowych i fulwowych z dodatkiem aminokwasów, mikroelementów, antystresantu, ukorzeniacz daliśmy już do zaprawy z fungicydem i już od samego początku ta roślina jest stymulowana. Od razu dostaje takiego przysłowiowego kopa. Przede wszystkim walczymy z chwastami, ziemniak nam wygrywa konkurencję z tymi chwastami, dobrze nam się ukorzenia i mamy wyrównane wschody. Praktycznie można powiedzieć, że tutaj prawie 100% wschodów.
Przede wszystkim ziemniak musi mieć korzeń do 70 cm, to już uprawa agrotechniczna to już musi być do tego przystosowana i wtedy ziemniak też łatwiej sobie radzi z tą suszą na Kujawach.
A jak tutaj? Jak tu wygląda agrotechnika?
Agrotechnika wygląda tak, że spłuchniam tu agregatem na pół metra ziemię, potem frezuję to w pył, żeby ziemniak jednak oddychał, ta bulwa cały czas oddychała, a nie, że się zasklepiła, przestała oddychać, wtedy Łatwo ziemniaki marnieją i przede wszystkim chorują. Ja temu zapobiegam. Dwuetapowe sadzenie ziemniaków, czyli potem czekam, aż wyjdą, żeby ta ziemia się nagrzała, bulwa się nagrzała, to wtedy też jest pełna wigoru, szybciej rośnie i wtedy obredlam.
Dokładnie, grunt to dobre napowietrzenie. No a tutaj jeszcze warto wspomnieć, że do każdego zabiegu fungicydowego dodajemy C-Active Vital. C-Active Vital, które jest źródłem aminokwasów, jest naszym nośnikiem. Dodatkowo co zabieg dodajemy mikroelementy i dodajemy antystresant, czyli co? Obniżamy po prostu tą presję z tej gorączki, obniżamy presję tego promieniowania, tego rozkładu opadów, właściwie niedoboru tego opadu. Cały czas stymulując roślinę, cały czas wprowadzając tą biostymulację. Co jaki czas wykonujesz zabieg fungicydowy, Bartek?
Wykonałem wczoraj pierwszy zabieg fungicydowy Cabrio Duo. Teraz tak myślę, że co 2 tygodnie tak trzeba będzie powtarzać.
No to jest przy takiej pogodzie.
Zależy jaka pogodzie, jeśli będzie struktura opadów, jaka będzie presja alternariozy czy zarazy, także wszystko na bieżąco. Nie ma jednej technologii w ziemniaku, wszystko zależy od pogody.
Dokładnie, no w tym roku mamy sporą presję, jeżeli chodzi o zarazę ziemniaczaną, więc trzeba będzie sobie z tym jakoś poradzić, tak? No i na pewno tutaj z wykorzystaniem aminokwasów, na pewno antystresantu, aby ograniczyć te warunki stresowe maksymalnie dla rośliny.
Dokładnie.
No tak jak dla człowieka, stres obniża naszą odporność, podobnie jest z roślinami. Każdy stres wpływa na ograniczenie tej odporności. Tak jeszcze coś tutaj planujesz, jakieś zabiegi wykonywać?
Teraz tylko zostały zabiegi fungicydowe mi do wykonania.
Mhm.
Ze stonką już zabieg podałem w postaci koragenu.
Czekamy po prostu, aby to dorosło do plonu handlowego i do zbiorów. Co następny raz spotykamy się, jak to przestanie kwitnąć, jak będzie po prostu zawiązywało i rosło w masę ten ziemniak, nie?
Dokładnie.
Więc co, widzimy się gdzie teraz? Na cebuli prawdopodobnie, tak?
Teraz to na cebuli.
<laughs> Dobrze, dzięki wielkie.
Dzięki.